Wiele wskazuje na to, że zbliżająca się wielkimi krokami Wielkanoc pod względem finansowym będzie różniła się od tej zeszłorocznej.
Rok temu rzeczywiście ceny wyskoczyły bardzo wysoko.
Pieczywo.
Dlaczego inflacja rok temu w marcu wynosiła 16%, teraz to prawie sześciokrotnie mniej.
Inflacja jest niższa, ale to nie oznacza, że ceny w sklepach są niższe, więc oddech dla portfeli jest, biorąc pod uwagę to, że te ceny rzeczywiście nie galopują tak jak w tamtym roku, natomiast w dalszym ciągu są one bardzo wysokie.
W raporcie o nazwie Indeks cen w sklepach detalicznych, przygotowanym przez UCE Research i Uniwersytety WSB Merito, widać wyraźnie, że król zakupowych wielkanocnych podwyżek jest jeden. To majonez. Rok do roku ceny skoczyły o 12%. Słodycze i desery to 10% w górę, warzywa o blisko 4,5%, mięso 2,5%. Nieznacznie podrożały wędliny i nabiał. Owoce nieznacznie staniały. Sporo zaoszczędzimy na oleju i margarynie.
W przypadku niektórych kategorii, bardzo istotnych z punktu widzenia przygotowania świąt wielkanocnych, mamy do czynienia nawet z pewnym spadkiem. Na przykład odnotowujemy go w przypadku jaj. Opakowanie 10 sztuk jaj potrafi kosztować w zależności od sklepu o złotówkę czy nawet 2 złote mniej niż w porównaniu do zeszłego roku.
Podliczając to wszystko, okazuje się, że w tym roku za wielkanocne zakupy zapłacimy o 3% więcej niż przed rokiem.
Czy święta nie powinny nam upłynąć pod znakiem paragonów grozy, jak to było w zeszłym roku. Ceny są dość stabilne, a przy tym warto zauważyć, że w porównaniu do zeszłego roku przeciętne nasze wynagrodzenia wzrosły o prawie 13%, a więc odczuwalność tych cen będzie o wiele, o wiele lepsza i ten nawet wzrost cen w niektórych kategoriach będzie łatwiejszy do przełknięcia.
Każdy Polak ma własny wielkanocny koszyk, może się więc zdarzyć, że poszukiwacze promocji stawiający na jajka, owoce i tłuszcze na przygotowanie świąt wydadzą mniej niż rok temu. Ile wydamy na wielkanocne zakupy, zależy też od tego, gdzie je robimy. Portal Business Insider przeanalizował ceny z 8 najpopularniejszych sieci handlowych w oparciu o oferty z gazetek promocyjnych.
Sieci handlowe postawiły na majonez, czyli wysuwają go tak jakby na pierwszy element swoich promocji.
W sieciówkach z 5 wybranych produktów 3 staniały i to znacznie.
Masło na podstawie tych gazetek wychodzi, że 24% aż tańsze. Jajka ściółkowe o 20%, a majonez o 16% tańszy niż był rok temu.
To już jest duża różnica, mimo że od bardzo wysokiej bazy.
Ekonomistka Anna Gołębicka wylicza, dlaczego klienci mogą mieć powody do zadowolenia.
Dużo produktów nam staniało i to jest ta dobra wiadomość. Mamy wojnę cenową dużych sieci handlowych. W tym momencie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, czyli konsument korzysta. Sytuacja jakby na świecie, na różnych rynkach też się ustabilizowała, więc to wszystko złożyło się na to, że w tym roku po chyba praktycznie ponad 2 latach możemy Państwu dać dobre wieści, że będzie trochę taniej.
W zakupowym szaleństwie trzeba zachować zdrowy umiar, bo bywa, że wyjątkowa okazja to przede wszystkim okazja do wydania dodatkowych pieniędzy.
Wszystko zależy od tego, czy ten produkt będzie nam za chwilę potrzebny i czy on w ogóle dożyje do tego czasu, kiedy będziemy chcieli go używać, bo może się okazać, że ten trzeci produkt gratis to jest wcale nie promocja, bo pierwszy produkt użyjemy tak jak trzeba, drugi w połowie, a trzeci wyrzucimy.
Z ustabilizowania cen trzeba się cieszyć, póki jest. Koniec marca to ostatnia szansa na zakupy z zerowym VAT-em. Od wielkanocnego poniedziałku 1 kwietnia wraca 5% podatek na żywność. Łukasz Łubian, TVN24.